Na sztorm wywołany przez reportera zareagował Alex Haditaghi. Według wspomnianych wieści zaufanie zarządu do Roberta Kolendowicza uległo zachwianiu w konsekwencji sromotnej porażki w pierwszej kolejce bieżącego sezonu z Radomiakiem Radom i różnicy opinii w kwestii wyboru i zarządzaniem składu. Według Alexa Haditaghiego wieści o rychłym zwolnieniu Kolendowicza to bzdury wyssane z palca. Oto jak do sprawy odniósł się właściciel i prezes portowców w swym wpisie na portalu X. Jako właściciel i prezes Pogoni Szczecin wyrażę się jasno. Jeśli kiedykolwiek będę miał problem z moim trenerem, dyrektorem sportowym lub jakimkolwiek innym członkiem mojego sztabu, zwrócę się do niego bezpośrednio. Z nimi w moim biurze, twarzą w twarz. W taki sposób